Dlaczego dzień powinieneś zacząć od działania, a nie od rozmyślania? Bo każda sekunda porannego myślenia to niewidoczny wyciek twojej siły, twojej woli i twojej szansy na wygranie dnia, zanim ten dzień w ogóle się zacznie. Jeśli zaraz po przebudzeniu zaczynasz od wewnętrznego dialogu, jeszcze chwilę, czy mi się chce, czy mam dziś energię, to wiedz, że właśnie oddajesz ster swojego życia autopilotowi wygody, który wiezie ci dokładnie tam, gdzie już byłeś tysiące razy. Do dnia bez sensu, bez tempa i bez kontroli. Zamiast wystrzelić z łóżka jak żołnierz, wybierasz ciepło kołdry i mentalny labirynt decyzji, których nie podejmiesz, bo już przegrałeś pierwszy test. Myślisz, że rozmyślanie jest oznaką kontroli? Nie rano. Rano to pułapka. Twój mózg budzi się w trybie oszczędzania energii, a nie w trybie walki. Każde rozważanie, każda analiza z samego rana to ukryta kapitulacja. Gdy nie działasz natychmiast, uruchamiasz biologiczny łańcuch bierności. Układ nerwowy wchodzi w tryb przetrwania, ciało w tryb snu na jawie, a psychika w tryb ucieczki. Dlatego właśnie musisz zacząć dzień od działania, zanim twój mózg zdąży cię przekonać, że warto poczekać. Otwierasz oczy i wstajesz, bez dyskusji, bez wewnętrznego dialogu i bez negocjacji. Pierwszy ruch to wszystko. Zimna woda na twarz, kilka szybkich pompek oraz krok do przodu, symboliczny i fizyczny. I tu nie chodzi o to, co dokładnie zrobisz, tylko o to, że zrobisz cokolwiek, co nada ci impet i złamie bezwładność samego rana. Bo w momencie, kiedy ruszasz z miejsca, całe twoje ciało, cała twoja chemia i cały twój dzień dostają sygnał. Dziś ja rządzę, a nie mój komfort i moje wymówki. I zrozum jedno. Pierwsze 5 minut dnia decyduje o wszystkim. Albo budzisz w sobie bestię, która prowadzi cały dzień, albo pozwalasz, by wygoda zarządzała twoim życiem jak słaby dowódca na tyłach frontu. Jeśli dzień zaczynasz jak mięczak, kończysz go jak wrak. A jeśli wstajesz jak żołnierz, bez czekania i bez jęczenia, to wygrałeś, zanim świat się obudził. Jeśli czujesz, że ten przekaz do ciebie trafia, zostaw lajka i napisz w komentarzu działam.